Przywaliłem sobie zero, zero sugar. Pędzimy. No, wjeżdżamy właśnie na rehabilitację. Człowiekowi jednak brakowało tego. Dzisiaj Jędruś funduje nam śniadanie. Oj. O, tak to wygląda teraz. Jak w busie, ale tak bardziej, bardziej pre, prestiżowo. O. Każdy, kto mnie chociaż trochę zna, wie, że ja to jestem człowiek tortilla po prostu. Poniedziałek. O matko. A dzisiaj też mi się tak nie chciało, że nawet nie zdajecie sobie sprawy. Ale jak już lecisz, to nieźle. O, skyrka sobie pykniemy do montażu. No dobra, sprawdzimy, jak to wygląda. O matko. Lecę obejrzeć maszynę. jeden jeden L P G biały. Łup, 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 łup. Teraz patrzcie uważnie. Ole machina! Ole idzie. A! Ciekawe, jak długo pojeździ. Ole magiczne, sto pięć jedziemy. Ole to idzie. Dzisiaj się muszę trochę wyszczelić.
Taka mała porada. Zawsze ubierajcie jakiś odblask. Mała rzecz, a może uratować życie. A, ale was teraz nauczyłem czegoś nowego. Wojtek bawi i uczy. Mm, krokiecika też trzeba czasami opędzlować. Jak żyć, jak żyć. Czasami taki burger z pyzy. O, elegancki, na szybko. I na trening, bo człowiek dzisiaj coś bez energii. To lubię, znak lata. Wiatr we włosach. Sprawdź. Nie ma stówy. O. Ale czasami batonika takiego na energię to też, kurczę. Człowiek jak ograniczy ten cukier, to jest ale spragniony czasami. Mmm. O tak. O kurczę, ja wczoraj poużywałem tej pięknej pogody. Cały dzień do wieczora w krótkim rękawku. I dzisiaj jestem tak zajechany, że naprawdę chyba nie dam rady czegokolwiek zrobić. O, głowa pęka, na pewno znacie to uczucie. O, normalnie se strzeli. Teraz może będzie epa. Uuu, już piecze. Jak dobry kebab, piecze dwa razy. Mm, przez te ceny paliw to idzie zasnąć za tą kierownicą. O, i sobie lecimy. Zjemy co? Zjemy co? Nawet Peugeoty mnie wyprzedzają bez, bez, bez urazy dla Peugeota. Chyba ma w gazie. Nie? O, masakra. Możemy tak poopowiadać. Ale nudy. Co zrobisz? Niedziela, jak to niedziela. Pranie zrobione. Trzeba powiesić. Umycie autka dzisiaj, przed treningiem jeszcze. Czasami jak się tak popatrzy, jak ci ludzie myją te samochody, to naprawdę szkoda gadać.
Ten myje z pięciu centymetrów. Wali tą lancą po tym brudzie. O kurwa, poszedł po szczotkę. Jest! Piana party ze szczotką. Nowa Toyota dwa tysiące osiemnasty rocznik. Jedzie tą kurwa. O kurwa, po dachu teraz jedzie. Mmm. Ole kółka tam kręci tą szczotą z tym piochem. Mmm, ole mu kurwa tam się wgryza ta szczota. Jak tak można w ogóle, nie? Podziwiam tych ludzi. Czy oni nie widzą później tego lakieru? Masakra. Ole się będzie świecił teraz. Mmm.